Zawsze się zabezpiecza jakiś okres hypercare'u, testy regresji podstawowych, kluczowych procesów w ramach swoich podstawowych, fundamentalnych rzeczy, które powinny działać. To ryzyko w przypadku kustomizacji no, będzie występowało.
Ponownie w studio Wojtek Klepaczka, cześć.
Miło gościć ponownie.
Ostatnio rozmawialiśmy sobie o etapach migracji, w ogóle jak podejść do migracji, dlaczego to jest ważne. No i wydaje mi się, że naturalnym krokiem jest przejście do tej obsługi powdrożeniowej, czyli takiego hypercare'u. No i zastanawiam się, jak to teraz w ogóle wygląda, bo no ja już troszeczkę gdzieś tam może jestem z boku tej branży, jeśli chodzi o, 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 o wdrożenia, ale z, przyjmijmy ten wariant, że jesteśmy po go live'ie i że ta migracja według mnie poszła standardowo, czyli nie do końca dobrze i mamy ten okres powdrożeniowy.
Mhm.
I co tu się dzieje teraz?
No przeważnie jest duża presja, bo zaczęliśmy pracować i musimy zacząć raportować, musimy wystawiać faktury, musimy e, przeprocesować nasze regularne procesy, zarządzać projektami, jakiekolwiek funkcjonalności są tam odpalone. I no tutaj w okresie Hypercare, tak jak powiedziałeś, w zależności od tego, jaka była jakość tej migracji, e, sprawdzenia tego, czy były dane dobrze zmigrowane, może być okres przyjemny hypercare'u, bo wszystkie problemy i ryzyka zostały gdzieś tam wcześniej zaadresowane, zmitygowane, a może być trochę bardziej dynamicznie, no bo tu i teraz biznes nie ma wyjścia, tak jakby musi zacząć pracować na tym nowym systemie, nie ma alternatywy.
Mhm. Mhm.
Różne są scenariusze. Przy okresu, w tym okresie hyper, hypercare, no konsultanci stoją blisko tak naprawdę. Ważna jest komunikacja, no tak naprawdę otworzenie tego biznesu na partnera, dostęp do tych konsultantów, opieka czasami, czasami bardzo intensywna i pokazująca, jeśli nie było wcześniej na przykład przestrzeni na przetestowanie jakiejś funkcjonalności albo przejście całego procesu, to teraz się to odbywa.
Mhm.
Tak jakby już nie ma ucieczki i dana osoba z biznesu musi znaleźć czas. Także yy, w zależności od stopnia skomplikowania, jak to wyglądało wcześniej, open, okres hypercare'u może być intensywny, może trwać miesiąc, może trwać trzy miesiące do momentu stabilizacji. Może być przyjemny, a może być też bardzo, bardzo dynamiczny. No po prostu, żeby umożliwić codzienną pracę i w przypadku jakichś problemów, wyzwań, no tak trzeba naprawdę rzucić wszystkie siły na pokład i próbować rozwiązać i udrożnić kwestię normalnego funkcjonowania.
Mhm. Okej, to jeszcze trochę do korzeni wrócę, bo zastanawiam się, czy ten taki okres powdrożeniowy, to on już jest ustalany na etapie podpisywania umowy wdrożeniowej? No wiesz, bo tu mamy rozbieżność, czy rozbieżność. No tak jak powiedziałeś, ten okres powdrożeniowy to może być miesiąc, ale też trzy miesiące.
Mhm.
Jak to jest takim, no pewnie wiele firm będzie to interesowało, jak to jest właśnie, jak to wygląda finansowo, czy to jest z góry ustawione, czy, czy ten okres, czy no nie wiem, po prostu to są normalne dniówki, które trzeba wykorzystać.
Jest kilka możliwości tak naprawdę, jeżeli chodzi o Hypercare. Co do zasady ten okres w ramach umowy rolloutowej, wdrożeniowej już się określa, o tym dyskutuje. Każdy ma świadomość, że ten początek będzie trudniejszy, więc klienci starają się zabezpieczyć tam jakiś okres, powiedzmy miesiąc, na określonych warunkach na tym etapie.
Mhm.
Oczywiście jest kwestia, jeżeli się czegoś nie doszacowało, dogadać z partnerem, porozmawiać, wejść na formułę, formułę time material, wydłużyć ten okres tak długo, jak to jest konieczne. Także jest tutaj po stronie, myślę, partnera i klienta pewna elastyczność. Zawsze się zabezpiecza jakiś okres hypercare'u i później w trakcie hypercare'u zaczynają się rozmowy a propos supportu takiego długoterminowego, wsparcia, jakieś określanie S L A, aktywności, powrotu, komunikacji, jeżeli wcześniej nie było jakiegoś narzędzia do komunikacji oficjalnej, do ticketowania.
Mhm.
Wszystkie te rzeczy się ustawia. Tak, żebym podzielił, myślę, ten etap, o którym się na początku rozmawia, to Hypercare tak, support to jest etap, do którego się później dochodzi.
Mhm. To tu się jeszcze zastanawiam, bo powiedziałeś o, o tym supporcie takim powdrożeniowym. I wiesz, my często uczulamy klientów, żeby rozmawiali z partnerami e, o samym supporcie już na etapie, zanim podpiszą umowę, no bo dla nich jest to ten moment, gdzie mogą na pewno trochę więcej sobie wynegocjować, jeśli chodzi o stawki, o budżet i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I, i jak wy, jak ty do tego podchodzisz?
No, co do zasady zawsze jest taka możliwość, tak? Należy rozmawiać, tak jak odpowiadać na potrzeby klienta. Jeżeli chce taką dyskusję na początku poprowadzić, tak, ale z drugiej strony y, też jest to pewnego rodzaju commitment. Tu i teraz, za rok, półtora, kiedy ta umowa by weszła w życie, no pytanie, czy faktycznie rollout był satysfakcjonujący?
Mhm.
Czy ten, ten commitment jest w mocy tak naprawdę?
Okej.
Czy przypadkiem nie zamknęliśmy sobie jakiejś furtki, bo firma, która wdrażała, jednak nie okazała się odpowiednim partnerem do tego, żeby kontynuować wsparcie, bo na, na Hypercare na przykład jeszcze nie dowieźli kilku rzeczy i funkcjonalności z różnych przyczyn, czy to po stronie klienta, czy partnera.
Mhm.
Więc po co się szufladkować? Tak jakby jest, owszem, można jakiś win typu, nie wiem, niższe ceny na początku, no za dwa lata, ale z drugiej strony, czy warto się już tutaj zamykać?
Mhm.
Moim zdaniem bliżej końca, kiedy już wiadomo, że faktycznie z tym partnerem chcemy kontynuować współpracę, można pójść na rynek, jeżeli chodzi o support, poszukać.
Mhm.
Można zawsze firmę, która supportuje, zmienić, bo na przykład partner wolno odpowiada i klient jest niezadowolony.
Okej.
Jest, myślę, tutaj wiele scenariuszy, więc ja osobiście tak, myślę, każdy będzie otwarty na taką dyskusję. Czy to jest dobry pomysł? No nie, nie mi to oceniać. Moim zdaniem szufladkowanie się na początku i komitowanie do czegoś, co faktycznie się zadzieje, może być strzałem w stopę.
Mhm. Okej, to wr- wracamy teraz do okresu Hypercare. E, jak wy do tego podchodzicie? Tak wiesz, od takiej strony te technicznej, bo mm, chyba dużo firm nigdy nie zdaje sobie sprawy, czy nie wie, jak to faktycznie po Go Live będzie wyglądało. Zawsze słyszą, no pewnie będą siedzieć u nas tydzień, dwa, coś się zepsuje, przyjdzie konsultant, naprawi.
Mhm.
A jak to, jak to jest y, rzeczywiście?
No, my co do zasady już na etapie wdrożenia wspieramy biznes, co do zasady, czyli de facto te osoby, które będą zgłaszały tikety e, i problemy na okresie Hypercare.
Mhm.
Więc pierwsze, co my jako firma robimy, to skracamy ten dystans. Staramy się być blisko osób biznesowych i wspierać je od samego początku i w przypadku problemów z nimi i rozwiązywać je wspólnie z nimi.
Mhm.
Jakby rozwiązanie dwutygodniowego Hypercare'a fajnie, można również to zrobić zdalnie. Pytanie, czy ten błąd się nie powtórzy, czy ktoś sprawdzi, czy to rozwiązanie było jednorazowym rozwiązaniem, czy po podwyższeniu wersji coś się może zadziać. Tak jakby jeszcze harmonogram podnoszenia <laughs> i aktualizacji jest też kluczowy. Także no, u nas dajemy tą przestrzeń na tą komunikację.
Mhm.
Bardzo koszernie, DevOps, <laughs> różnego rodzaju Jira, rozwiązania, tickety. Dopuszczamy komunikację Teams, staramy się być blisko. E, oczywiście dobrze jest mieć to równo, to, to te komunikaty równolegle, tak żebyśmy mogli też obserwować jakiego rodzaju bugi, tickety.
Mhm.
Czasami się zdarza, że po stronie Microsoftu jest jeszcze coś do zrobienia. E, e, także na pewno dobre narzędzie, ale też takie ludzkie podejście do, do pracowników, że mm, rozumiemy, ma to wpływ na waszą pracę, a jakie priorytety, trochę podejścia projektowego, ok, ustalmy sobie ten backlog, co jest kluczowe i wtedy wspólnie rozwiązujemy one by one, sprawdzamy później, czy to wszystko działa i, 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 i no po prostu po ludzku.
No tak. To
Nie, nie automatycznie, nie, nie tak bardzo per branża I T, tylko przez to, że mamy tą, te naleciałości biznesowe, no potrafimy zrozumieć u podszewki, tak jakby porozmawiać, a jak ty byś chciał, żeby ten proces wyglądał?
no. No.
Co tak naprawdę nie działa? Więc ta komunikacja, myślę, i bycie blisko, niekoniecznie to oznacza bycie blisko w biurze u klienta, ale bycie blisko w sensie dostępnym, to jest tak jakby to, to co jest kluczowe.
Mhm. To jak sobie radzić z klientami, bo wiesz, ja pamiętam czasy, gdzie e, w tym okresie powdrożeniowym, jak czasami było ciężko i trzeba było gasić jakieś pożary, to klienci potrafią, znaczy nie wiem, czy potrafią, czy nie potrafią zrozumieć, że no dobrze mieć wszystko właśnie na ticketach, w jakimś programie, że masz tą historię, no to oni biorą za telefon i do ciebie dzwonią. Czy też macie takie sytuacje?
Mhm.
I jak sobie z nimi radzicie?
To znaczy, no tak, tak jak powiedziałem, jesteśmy blisko klienta, więc y, konsultanci rozmawiają, pracownicy klienta rozmawiają bezpośrednio, czasami na Teamsach.
Mhm.
Y, to są Czasami dyskusje, brainstormingi, tak jakby nie potrzebujemy pod to robić ticketu. A natomiast jeżeli jest jakaś konkretne, konkretne zadanie, nie tylko wsparcie naturalne, no to dobrze by było, żeby ten ticket i ta oficjalna komunikacja, która no na etapie wdrożenia jest, bo ona jest potrzebna, tak żeby widzieć backlog, co się dzieje, tak samo na okresie Hypercare, nawet może odtwórczo, ale żeby się pojawiła.
Mhm.
Natomiast tu i teraz jest problem, tak jakby nie mamy z tym problemu, żeby odpowiedzieć na, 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 na korespondencję mailowo.
Okej.
Dobrze by było, żeby wtedy konsultant, jeżeli pracownik klienta nie ma czasu, utworzył na DevOpsie taki ticket. Takie było zadanie, takie było rozwiązanie, taka była przyczyna dla historii nawet, żeby można było wrócić do potencjalnego problemu, jeśli się ponownie pojawi.
Kto zamyka taki etap? Wy, jak stwierdzicie, że wszystkie błędy zostały wyczyszczone, które klient zgłosił, czy to klient musi oficjalnie powiedzieć, dobra, już jest ok, możemy przejść dalej właśnie do etapu serwisowania systemu?
Co do zasady myślę, to, to, to zależy, co jest w umowie wpisane tak naprawdę.
Mhm.
Jeżeli się kończy okres e, wsparcia, tak jakby i nie ma woli e, po stronie klienta kontynuacji, no to po prostu naturalnie drogi się rozchodzą. Jeżeli jest nadal, czyli ja myślę, że co do zasady jest to decyzja klienta.
Mhm.
Koniec końców. My jesteśmy zawsze do dyspozycji, zawsze do, chętni do pomocy. Jeżeli się będą pojawiały jakieś kwestie, tak jakby w, nasi partnerzy i klienci wiedzą, do kogo trafić odpowiednio.
Okej. A czy to też w tym okresie zdarzają się sytuacje, albo może nawet na przykład wy dopuszczacie e, taką możliwość, że wiesz, że klienci w tym okresie Hypercare jeszcze wymyślają sobie nowe funkcjonalności, albo dopiero uświadomili, że coś, co zaplanowali, jakiś dany proces, jednak u nich się nie sprawdzi i chcą go zmienić.
Mhm.
Czy to, to jest dobry ten moment, ten czas na, na takie ruchy, czy to trzeba być po prostu no, tym złym wujkiem i powiedzieć, no nie, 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 to, to nie jest etap na takie rzeczy.
Myślę, że odpowiedź jest dosyć oczywista. <laughs> No to nie jest najlepszy moment. Tak jakby pierwsze po Go Live'ie to jest stabilizacja. Jakby podzielenie się wiedzą, nauczenie organizacji nowego narzędzia, ustabilizowanie procesów.
Mm.
Jeżeli czegoś brakło, a nie było, powiedzmy, zgłaszane na początku, na etapie wdrożenia, no to tak naprawdę to może być change request, może powstać na to ticket, może być to oddzielnie wycenione, natomiast powinno być, znaczy ten, ten temat powinien być wzięty, że tak powiem, pod rozwagę e, dopiero po okresie, kiedy zostanie osiągnięta stabilizacja.
Mhm.
Wtedy dokładamy nowe funkcjonalności, znowu sobie testujemy, patrzymy, jak nowe funkcjonalności wpływają po aktywacji na pozostałe obszary, które gdzieś były na przykład kustomizowane, bo klient standard nie był wystarczający do tego, żeby zabezpieczyć wszystkie potrzeby.
Mhm.
Yy, także Tak, no wydaje mi się, że trzeba chwilkę poczekać i mitygować i zarządzać tymi oczekiwaniami po stronie i przez cały okres tak naprawdę wdrożenia.
Okej.
Klienci chcą, myślą szybkie, proste, wycena kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy, wyzwania, wiele cykli, no stabilizacja też jeszcze wymaga chwilę czasu.
Mhm.
To nie jest tylko okres Hypercare, bo zanim ludzie się nauczą dobrze i o, e, opanują środowisko i co klikać w systemie, żeby to też było dla nich czymś naturalnym, no to myślę, że wtedy możemy mówić o tym, że dochodzimy do jakiegoś określonego poziomu dojrzałości organizacji i okej, jeżeli organizacja jest na tyle dojrzała, że już osiągnęła ten poziom, może myśleć o pewnego rodzaju roadmapie rozwoju.
Mhm.
Co dalej? Jakie jeszcze nowe funkcjonalności nam oferuje dane rozwiązanie, które kupiliśmy? O czym możemy po, pomyśleć? Czy te procesy, które zrobiliśmy, są wydajne? Czy można by było zrobić jeszcze, jeszcze trosz, wprowadzić drobne modyfikacje w procesie, żeby był szybszy? Czyli tak jakby pracujemy nad tą efektywnością i każda nowa funkcjonalność tak naprawdę powinna być dodatkową wartością, wartością dodaną na koniec dnia.
Mhm. To jest coś, co kluczowego w zasadzie powiedziałeś, bo chyba wiele firm sobie nie zdaje mm, sprawy z tego. Tak naprawdę rozwój systemu, mm, czy cała ta podróż, no, zaczyna się dopiero właśnie po Go Live'ie, bo wtedy klienci faktycznie uczą się go. Nie ten okres, gdzie były szkolenia, tylko okres, gdzie wystartowali, to jest ich jedyne narzędzie gdzieś tam do pracy i wtedy przychodzą tak naprawdę pomysły, jak to rozwijać, nie?
No to jest dosyć naturalne. Dostajemy nowe narzędzie, jakby wracając do mojego his- mojej historii jako tak jakby reprezentanta biznesu, dostajesz nowe narzędzie. Na początku uczysz się i stabilizujesz swoje procesy, tak żeby z nim żyć w miarę w zgodzie.
Mhm.
Później zaczynasz się zastanawiać, czy to, co ja robię, jest efektywne czasowo, czy mogę zrobić coś innego, wykorzystać, nie wiem, jakiś add-on, e, może skorzystać z jakiejś technologii, nie wiem, Power Query, jakieś OData, jakieś połączenia, tak, tak zwane skróty myślowe, i, i które mm, sprawią, że ta praca z tym systemem zacznie być przyjemnością i będzie praca nie tylko na pracę, ale też koncepcyjne myślenie, tak jakby rozwój, co jeszcze można z tego więcej wyciągnąć.
Mhm.
E, także no, to jest, ja tak to widzę.
Mhm. Powiedz mi, jak w takim wypadku, jeżeli już no, jesteśmy po tym okresie Hypercare, podchodzić do modyfikacji, aktualizacji systemu?
To są tak naprawdę moim zdaniem dwa wątki. Modyfikacje systemu, czyli to, co wspomnieliśmy, tak jakby change requesty, nowe funkcjonalności, rozwój, to jest jedna rzecz.
Mhm.
Druga kwestia, aktualizacja.
W przypadku Microsoft Dynamics F N O aktualizacje są wymagane przynajmniej dwa razy do roku. W zależności od tego, ile modyfikacji do standardu było wprowadzanych w ramach procesu, jakby żeby dostosować go do odpowiednich potrzeb, o tyle mogą być trudniejsze aktualizacje.
Mhm.
Można się przed tym zabezpieczyć yy, i nawet trzeba. Tak naprawdę sprowadza się to też do zarządzania yy, i dobrego przygotowania. Bo mogą pomóc nam w tym i pomogą na pewno testy regresji podstawowych, kluczowych procesów w ramach swoich podstawowych, fundamentalnych rzeczy, które powinny działać, nawet jeżeli wersja zostanie podniesiona do, przez Microsoft do wyższej, zostaną dodane nowe funkcjonalności, to powinniśmy mieć swojego rodzaju nagrania automatycznych procesów, które możemy sobie puścić i one za nas tak jakby automatycznie wrócą z informacją, że jest dobrze albo któryś z procesów nie działa i wtedy drążymy, co się stało, co się zmieniło.
Mhm.
W przypadku standardu no, naturalnie nie powinno być tego typu problemów, no ale bardzo często jest ciężko wpasować się organizacji we wszystkie standardowe procesy, które są w systemie, bo pracownicy albo kluczowi decydenci przywykli do pewnego rodzaju podejścia, do pewnego rodzaju raportów.
No tak.
Tutaj z pomocą nam przychodzi Power B I, inne rozwiązania z ekosystemu Microsoftu. No ale czasami się nie da i takie change requesty są wymagane. I tam takie modyfikacje są też dewelopowane i wprowadzane, więc bardzo dobrze jest mieć tą świadomość, stworzyć te testy regresji, na początku pewnie manualnie, no bo ktoś musi z biznesu przeklikać się przez te wszystkie procesy, nagrać, jak on wyobraża sobie od początku end-to-endowy proces z tą, z, gdzieś z, tą, z tym elementem, który był modyfikowany i że to jest rezultat, którego on oczekuje, nie?
Mhm.
Więc trzeba troszeczkę zainwestować czasu, dobrze to zaplanować, mieć to na agendzie jako po prostu zadanie do przygotowania.
Mhm.
W zależności od ilości modyfikacji odpowiednio powinna być ilość testów regresji. Zawsze powinniśmy sprawdzać, być przygotowani. Bardzo dobrze i bardzo dobrą praktyką jest posiadanie kilku środowisk, czyli podnosimy, jak już jest must have, do wyższej wersji środowisko nasze preprodukcyjne albo jeszcze wcześniejsze, w zależności czym dysponujemy.
Mhm.
Sprawdzamy, robimy testy regresji, sprawdzamy, czy wszystko dobrze działa i wtedy dajemy zielone światło na podniesienie produkcji. Jeżeli są jakieś bugfixy albo rzeczy, które jednak są, uniemożliwiają, wtedy mamy zawsze możliwość skip, pominąć jedną wersję, jeden upgrade.
Mhm.
Czyli przynajmniej dwa razy do roku, raz na kwartał jest dawany release. E, Także jest jakaś ta przestrzeń. Z moich praktyk i doświadczeń wynika, że przynajmniej to minimum dwa razy do roku jest robione. Różnie się to rozkłada u klientów. No i te testy po prostu będą mitygowały to ryzyko, że coś się nam wysypie na produkcji.
Mhm.
Powinien być cały proces podnoszenia, aktualizacji, kto to robi, odpowiedzialności, kto sprawdza rezultaty testów regresji i tak dalej. Także trzeba o tym pamiętać. To w kontekście aktualizacji. Jeżeli chodzi o modyfikację, no to tak naprawdę to jest rozwój i dostosowanie, dalsze rozbudowywanie danego E R P A.
Mhm.
Świadomość, mamy stabilizację, wiemy, co chcemy jeszcze dodatkowo uzupełnić, żeby było szybciej, jeszcze efektywniej. Także tutaj ponownie odpalamy nową funkcjonalność, piszemy change request, wracamy do środowiska preprodukcyjnego, sprawdzamy. To jest cykl życia tak naprawdę.
Mhm.
Czy to czy modyfikacja, czy aktualizacja w przypadku dużych kustomizacji powinny być, zapętlać się. I tak długo, jak nie ma zielonego światła, nie powinny trafić na produkcję, gdzie jest stabilne środowisko.
Mhm. A tu może warto też powiedzieć, jak dużą rolą, jak dużą rolę tak naprawdę klient tutaj odgrywa. Wiesz, tutaj e, czy przy aktualizacji, czy przy modyfikacji, ja uważam, że klienci często pomijają właśnie ten aspekt testowania. No, przeklika, działa, pyk, na produkcję.
Mhm.
E, wiesz, ja tu stoję w obronie jakby naszej branży, że żaden konsultant, żaden dostawca nie przetestuje produktu tak jak klient, nie? No nie przewidzisz wszystkich ruchów tak jak klient może zrobić.
Mhm.
No i ja pamiętam, że często zawsze były z tego jakieś tam problemy, czy, czy pretensje do dostawcy, że przecież to miało działać, oni potem są zdziwieni, no okej, coś nie działa, to trzeba dopłacić za coś, ale finalnie oni potwierdzili, że jest dobrze wszystko, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I pytanie, czy wy macie jakiś sposób na klientów, może to trochę brzydko brzmi, ale żeby oni jednak solidnie to testowali, czy jednak trafiacie na klientów, którzy mocno się przykładają do tych testów?
Ja myślę, że to jest etap ewolucji całego wdrożenia i takiego przesiadania się z jednego systemu na drugi.
Mhm.
Na początku tak. Jeżeli nie masz dobrze alokowanych zasobów i ludzie jako priorytet, pracownicy traktują, bo muszą wykonać swoją regularną pracę, to jako testowanie, jako coś dodatkowego, ciężko oczekiwać jakiejś jakości.
Mhm.
Tak jakby no przede wszystkim priorytet było zrobić moją dzienną, moje dzienne obowiązki, więc te testy, skoro już ktoś mnie zmusił i de- delegował, no to przeklikam, tak jak powiedziałeś.
Tak.
E, także bardzo często no, są testy, które są zrobione po prostu źle, są niekompletne, em, po prostu są odklikane.
Mhm.
Teraz mówimy o etapie, w którym już mamy środowisko stabilne i jakby zakładamy, że już dojrzałość odpowiednich osób wzrosła i to ryzyko w przypadku kustomizacji no, będzie występowało. W związku z powyższym wróćmy może do tych testów regresji, sprawdźmy, jak one działają.
Mhm.
Widać bardzo dużo przy pierwszych aktualizacjach, czy zostało to zrobione dobrze, czy źle.
No tak.
No i to jest ten moment, w którym tak naprawdę nie tyle, co trzeba sobie posypać głowę popiołem, co po prostu wrócić uczciwie. Jeżeli jest potrzeba oczywiście konsultantów, supportu, czy tam okresu Hypercare, no to czemu nie mamy wesprzeć, ale tak jak mówisz, my nie możemy tego przeklikać.
Mm. Okej, no to, to jeszcze zastanawiam się, w tej kwestii wspomnieliśmy, jeśli chodzi o roadmapę. Mm, już takie ostatnie pytanie, bo jak faktycznie klienci tą roadmapę sobie planują po wdrożeniu systemu?
Mhm.
Czy, czy to wy im zalecacie, czy to naturalnie wychodzi? No trochę czasy się gdzieś tam zmieniają.
Mhm.
Ja pamiętam, że tego nie było kiedyś, nie? Wiesz, no było wdrożenie, działamy, pot z czoła już zszedł, wszyscy już nie są tak przerażeni, że są na nowym systemie. I często firmy nie myślały jakby o tym dalszym rozwoju przez tam powiedzmy kilka miesięcy, bo chciały odetchnąć.
Mhm. Mhm.
A nie wiem, może teraz jest właśnie taka sytuacja, że jeżeli wszystko gładko poszło, książkowo, według waszych wytycznych, to klienci ochoczo już planują tą roadmapę, czy, czy jak to wygląda?
Tak naprawdę no, dużo zależy. My możemy i cały czas rozmawiamy z klientem na każdym etapie. E, tak jak wspominałem wcześniej, no, pisanie roadmapy na okresie, kiedy były jakieś wyzwania, no, poczekajmy, dajmy oddech.
Mhm.
Jak jest taki scenariusz książkowy, że wszystko się udało, e, no to czemu nie skorzystać z pozostałej funkcjonalności? To też dużo, dużo zależy od tego, co udało nam się uruchomić po Go Live'ie.
Mhm.
Bo może być też taki scenariusz, w którym nasze oryginalne oczekiwania co do tego, co powinno być odpalone versus to, co się nam udało odpalić, bo zasoby, bo brak czasu, bo budżet i tak dalej, no nie skończyły tego katalogu tak naprawdę.
Mhm.
Zrobiliśmy, nie wiem, dajmy na to dziesięć modułów, z których chcieliśmy korzystać, znaczy oryginalnie dwadzieścia, udało nam się osiągnąć dziesięć.
Mhm.
No to teraz naturalnym etapem jest zaplanowanie poniekąd roadmapa rozwoju pozostałych obszarów, które oryginalnie chcieliśmy, ale nie były must have'em do tego, żeby dalej funkcjonować.
Okej.
Więc w zależności od scenariusza, czasu, możliwości, ta roadmapa się napisze w sposób naturalny, a w zależności od stopnia rozwoju i świadomości organizacji, dojrzałości, ona później się pojawi. Bo jeżeli kupujemy duże rozwiązanie, to w sposób naturalny organizacji będzie zależało na tym, żeby korzystać z jak największej części procesów, które są out of the box, tak?
Mhm.
W tych obszarach, których nie były na przykład dotykane. I na przykład credit collection, które Może nie jest must have'em na samym początku, bo nie jest wymagana do raportowania finansowego i tak dalej. Mm, może się okazać, ok, tak jakby ten proces się odbywa. Jest ten obszar, jest ten moduł.
Mhm.
Wrzućmy go na roadmapę, rozpatrz-, rozpracujmy wspólnie, co trzeba poustawiać, co trzeba zrobić, żebyśmy mogli noty odsetkowe wysyłać, tak jakby przypominać, korzystać w pełni z tej funkcjonalności. No i tutaj naturalnie ta roadmapa się pojawi.
Okej. Wojtku, to ja Ci bardzo dziękuję za, za udział w tych dwóch odcinkach i mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości, przyszłości będziemy mieli okazję porozmawiać.
Dziękuję, Marku, było mi bardzo miło. Dzięki.